Porsche 911 to bez wątpienia najbardziej legendarny i kultowy samochód. Jego ostatnie, ósme wcielenie właśnie zadebiutowało w salonach. Wehikuł czasu, samochód legenda, tak w skrócie można opisać nowe Porsche 911. Wywołuje emocje w każdym, kto będzie miał z nim styczność. Z zewnątrz nowe Porsche 911 zachowało swój niepowtarzalny styl oraz DNA swoich poprzedników. Dyskretne, choć wyraźnie widoczne zmiany zewnętrzne wraz z połączeniem z inżynierią Porsche pozwoliły zachować nowej 911 miano ikony samochodu sportowego. Najbardziej widoczna zmiana wizualna dotyczy pasa tylnego. Nowe 911 jest również nieznacznie szersze oraz dłuższe od swojego poprzednika. Wewnątrz auta również zaszły bardzo znaczące zmiany. Pierwsze, co rzuca nam się w oczy, to nowy gear selector, który zajął miejsce tradycyjnej dźwigni zmiany przełożeń. Na uwagę również zasługuje nowy ekran systemu PCM, który ma już w tym momencie prawie 11 cali. Dodatkowo, wracając do tradycji, przed oczami kierowcy znajduje się 5 tradycyjnych okrągłych wskaźników. Już od dzisiaj możesz zacząć swoją przygodę z nowym Porsche 911. Serdecznie zapraszam do naszego salonu Porsche Centrum Warszawa Okęcie.